Cześć moi drodzy, tu Ola ze Zrób Więcej Biologia i w tym odcinku opowiem Wam o termoregulacji u człowieka. Zapraszam. Termoregulacja w naszym organizmie jest to bardzo skomplikowane zagadnienie. Przede wszystkim dlatego, że bierze w niej udział bardzo dużo narządów, tkanek czy nawet całych układów. Takie najważniejsze wypisałam tutaj, czyli mamy tu skórę, tarczycę, układ krwionośny, układ oddechowy i tkankę tłuszczową. Myślę, że pierwszą rzeczą, którą warto zrobić, to wytłumaczyć sobie w ogóle różnicę pomiędzy termoregulacją a termoizolacją. Czym to się różni? Termoregulacja to jest takie czynne dogrzewanie lub ochładzanie organizmu, czyli podnoszenie temperatury w organizmie lub jej obniżanie za pomocą jakichś procesów, które się w naszym organizmie odbywają. Termoizolacja to jest po prostu ochrona przed utratą ciepła i nie jest to żaden taki czynny mechanizm. No więc mówiąc sobie tutaj o tych różnych aspektach termoregulacji, będziemy zwracać na to uwagę, które z nich są tak naprawdę tą właśnie regulacją, tym dostosowywaniem temperatury w sposób czynny, a które są tylko izolowaniem. No i zacznijmy od skóry, która tak naprawdę jest narządem uczestniczącym i w termoregulacji, i w termoizolacji. Takimi najważniejszymi elementami skóry, jeśli chodzi o termoregulację, są naczynia krwionośne, które są zawarte w skórze, które mają taką zdolność do tego, żeby ulegać rozszerzaniu albo zwężaniu w momencie, w którym zmienia się temperatura otoczenia i tym samym przepływ krwi przez skórę może się zwiększać lub zmniejszać. W momencie, w którym przepływ krwi przez skórę jest zwiększony, to przez powierzchnię naszego ciała emituje większa ilość ciepła. Jeśli te naczynia będą obkurczone, to wtedy zmniejsza się ten przepływ krwi i z krwi mniej ciepła emituje do otoczenia. Więc tutaj zahaczamy też o ten układ krwionośny, mówiąc o skórze, ponieważ one ze sobą bardzo ściśle współpracują. Drugi aspekt, jeśli chodzi o skórę, to obecność gruczołów potowych. Pot jest bardzo ważną wydzieliną, którą produkujemy, jeśli chodzi o obniżanie temperatury naszego ciała, ponieważ woda zawarta w pocie paruje z powierzchni skóry i w związku z taką swoją właściwością, czyli wysokim ciepłem parowania, aby zmienić ten stan skupienia, woda zużywa dużo energii cieplnej, więc to ciepło, którego mamy nadmiar w tym momencie w organizmie, jest zużywane na wyparowanie wody z potu i w ten sposób tą temperaturę nasze ciało obniża.
Na co jeszcze warto zwrócić uwagę, jeśli chodzi o skórę? No, samo to, że tutaj mamy włosy na powierzchni. To będzie akurat aspekt związany z termoizolacją, ponieważ włosy tworzą taką warstewkę powietrza między sobą, która po prostu jest cieplejsza, która się tak szybko nie wychładza i dzięki temu łatwiej nam tą temperaturę utrzymać, chociaż no, jak pewnie wiecie, jeśli chodzi o człowieka, no to ta kwestia jest troszeczkę już zredukowana w porównaniu na przykład do naszych krewnych różnych innych ssaków, które tą sierść mają bujną i ta funkcja dużo lepiej jest u nich pełniona. No i jeszcze w tak zwanej tkance podskórnej, która składa się tak naprawdę z komórek tłuszczowych, czyli tutaj mówimy tak naprawdę o tkance tłuszczowej, też można wymienić funkcję termoizolacyjną. Pewnie zdajecie sobie też z tego sprawę, że no ta warstwa tłuszczu podskórnego też wpływa na to, że więcej ciepła nasz organizm zachowuje. Wspomnieliśmy więc o skórze, różnych jej elementach. Wspomnieliśmy trochę o układzie krwionośnym i tutaj jeszcze dodam, że cała krew, przez to, że jest tkanką płynną, w której jest bardzo dużo wody, jest takim też nośnikiem ciepła w obrębie naszego organizmu. Czyli wtedy, kiedy na przykład krew przepływa przez jakieś narządy, które produkują ciepło, na przykład wątrobę czy mięśnie szkieletowe podczas aktywności, to się nagrzewa i to ciepło później może być roznoszone przez krew po pozostałych częściach naszego organizmu. Wymieniliśmy sobie też tkankę tłuszczową, a jeszcze tak w nawiązaniu do tego układu krwionośnego trzeba powiedzieć też o jego współpracy z układem oddechowym, ponieważ krew, która przepływa przez płuca, kontaktuje się niejako z powietrzem, które płuca oczywiście pobierają z zewnątrz i to powietrze jest zazwyczaj chłodniejsze, w związku z czym krew oddaje też ciepło do powietrza znajdującego się w płucach i później ciepło razem z tym powietrzem z płuc podczas wydechu może się wydostać. W ten sposób też regulujemy temperaturę swojego ciała. No i na deser zostawiłam tarczycę, dlatego że o niej chcę powiedzieć trochę dokładniej. A zacznę od tego, że tarczyca produkuje hormony, które mają wpływ na tempo naszego metabolizmu, a w związku z tym też na temperaturę ciała. I tutaj mamy taki schemat, na którym sobie wyjaśnimy, jak to w ogóle działa, jak ten wpływ tarczycy na temperaturę naszego ciała wygląda. Najpierw zacznijmy sobie od takiego bodźca, który jest odebrany przez naszą skórę, przez takie termoreceptory, które mogą odbierać bodźce w zależności od tego, czy przepływ ciepła następuje w stronę naszego organizmu, jakby do wnętrza, czy też ciepło ucieka z naszego organizmu. Wtedy jeśli ciepło wnika do naszego organizmu, no to znaczy, że dotykamy na przykład czegoś ciepłego i receptory ciepła wtedy się aktywują. Natomiast jeśli ciepło z naszego organizmu ucieka na zewnątrz, to oznacza, że na przykład dotykamy czegoś zimnego, więc takie pobudzenie receptorów zimna będzie wówczas następowało i taki bodziec jest przekazywany jako impuls nerwowy do podwzgórza. Podwzgórze to jest taki element naszego mózgowia, w którym znajdują się zarówno różne ośrodki nerwowe, właśnie między innymi ośrodek termoregulacji, jak również jest to element układu hormonalnego wewnątrzwydzielniczego. No i tutaj możemy powiedzieć, że podwzgórze pełni taką rolę łącznika między tym, co się przedostaje za pomocą impulsów nerwowych po naszym organizmie, czyli na przykład taki właśnie odbiór bodźca zimna będzie w konsekwencji przekazany do podwzgórza w postaci impulsów nerwowych i później podwzgórze może pobudzić taki cały szlak, który mówimy na to oś podwzgórzowo-przysadkowo-tarczycowa, który będzie właśnie wyglądał w taki sposób, że podwzgórze produkuje hormon tyreoliberynę pobudzający przysadkę mózgową do produkcji kolejnego hormonu tyreotropiny, który znowu pobudza tarczycę. No i w ostateczności tutaj widzimy, że tarczyca produkuje dwa swoje hormony, tyroksynę i trójjodotyroninę, które mają taką funkcję, aby pobudzać tempo metabolizmu w komórkach. No i wówczas następuje wzrost tempa metabolizmu i właśnie ta produkcja ciepła jest większa. Czyli powstawanie ciepła w naszym organizmie zależy od aktywności metabolicznej komórek, ponieważ przede wszystkim w oddychaniu wewnątrzkomórkowym, właśnie oprócz tego, że powstaje ATP jako taka forma energii, o której chyba wszyscy słyszeliście, no to jeszcze taką drugą formą energii, która również jest produktem oddychania wewnątrzkomórkowego, jest po prostu ciepło. Czyli ciepło jest przez nasze komórki produkowane, jeśli jest duża ich aktywność metaboliczna. W niektórych miejscach tego ciepła powstaje więcej, w innych mniej, w zależności od tego, jaką też funkcję pełni dana grupa komórek, dana tkanka czy narząd. No i oczywiście, jeśli ta produkcja ciepła się tutaj zwiększy, to będzie to sygnał dla organizmu, że już nie jest zimno, prawda? I wtedy cały ten szlak się wycisza, ponieważ nie ma już tego bodźca, który to wszystko pobudzał. No i myślę, że to jest takie najważniejsze zagadnienie związane z tą tarczycą, tymi hormonami, które tutaj króciutko sobie poruszyliśmy.
Na więcej zapraszam na nasze spotkanie warsztatowe. Będziemy sobie mówić o termoregulacji przede wszystkim u człowieka, ale również u zwierząt. No i troszeczkę więcej będzie też o organizmach, które są zmienno i stałocieplne. Będziemy sobie trochę porównywać, także będzie na pewno bardzo ciekawie. Zapraszam.